Cześć wszystkim, tu Ninka z kanału Ninka Toca Boca. Dzisiaj będziemy wycinać takie wycinanki właśnie z Toca Boca. Zostawiłam Wam link pod tym filmem, gdzie możecie sobie znaleźć takie wycinanki. Ok, to teraz będę wycinać te wycinanki z Toca Boca. Zacznijmy sobie od tego łóżeczka. Sobie najpierw tak wytnę, żeby mi o tak, żeby mi było trochę łatwiej potem wycinać. Najpierw tak sobie wytnę. O tak. I teraz będziemy sobie wycinać właśnie to łóżeczko. Czyli o tak. Jak chcecie, to możecie zostawić mi teraz łapki w górę, subskrypcję. Ja Was do tego nie zmuszam, ale byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili łapkę w górę, gdybyście zostawili subskrypcję pod tym kanałem. Ok. Fajne jest takie oparcie to, bo ja zawsze chciałam mieć takie łóżko, gdzie jest takie oparcie właśnie. Chyba mam już takie łóżeczko właśnie w tej grze Toca Boca. Jak chcecie zobaczyć ten filmik, gdzie będę pokazywać Wam to papierowe, ale i w grze zobaczymy, czy jest podobne. O, czekajcie. Ok. Dobrze, łóżeczko już wycięłam. Wygląda o tak. Czekajcie, pójdę właśnie po taką książkę, co sobie sama zrobiłam. Zaczekajcie tam chwilkę. A jak nie znajdę, to... O, mam. O taka. To jest właśnie taki zeszycik i w tym zeszyciku mamy Toca Boca. Całe tutaj zrobiłam to sama i tutaj mamy nasze ludziki, co mam w Toca Boca. I to jest ubranka. Ubranka są tutaj, ale teraz na razie się tym nie będziemy robić. W innym filmie będziemy właśnie robić w tej takiej książeczce. Ale nadal przechodzimy do wycinanka. I teraz chciałam sobie wyciąć chyba taki telewizor. Ok. Na razie wytnę go sobie tak z tej kartki, tak O tak właśnie. Ale potem go będziemy bardzo ładnie wycinać. O, widzicie? I teraz go będziemy sobie tak wycinać. Okej. Dobrze. Okej. Jeden paseczek nam zostaje i będziemy... O! Wycięłam. Taki fajny telewizor. Położę, tutaj będzie łóżeczko. Tutaj będę dawała po prostu rzeczy, co już wycięłam. Tutaj jest łóżeczko i tutaj mamy telewizorek. Ok, i teraz chyba wytniemy sobie to oto całe. Tak mi się wydaje. To są chyba jakieś eklerki? Nie wiem, czy to są eklerki, czy jakieś ponczusie, nie wiem, nie wiem. Dowiemy się. A jak jeszcze wy mnie nie subskrybowaliście, to możecie teraz nadrobić. Okej. Teraz będziemy sobie wcinać takie te. I to chyba razem, chyba całe trzeba wyciąć. No, chyba tak. Tu. O, tak mi na razie idzie. O. Okej. Dobra. Na razie tak wycinam właśnie te wycinanki. Okej. Na razie tyle wycięłam. No ja trochę wolno wycinam, <laughs> nie wiem czemu. Ale chcę Wam tylko powiedzieć, że filmy będę nagrywać tylko ewidentnie w weekendy, więc czekajcie w weekend na dodany film. Tylko nie może tak dokładnie rano, tylko może tak po obiedzie, gdy zjecie. No nie wiem, ale czekajcie w weekend na moje nowe dodane odcinki. Okej, chyba tak. Okej.
O, już biureczko wycięte. Mam tutaj takie fajne dwa łóżka, podobają mi się. Okej, to tutaj już mamy trzy rzeczy, co wycięliśmy. No i teraz będę wycinać chyba tą huśtawkę, bo mnie tak chcę ją wyciąć, bo tak ładnie wygląda. Macie taki fajny kocyk, kocyś. Ja lubię kocyki. Okej, będziemy tak sobie wycinać. Okej. Wycięliśmy je sobie. O, nadal wycinamy. Tyk, tyk, tyk. Hop, hop, hop. Wycinamy, wycinamy. Jeszcze troszkę i to wytniemy. Drodzy widzowie. Okej. Super. Dobra. O, właśnie mamy taką huśtaweczkę już wyciętą. Bardzo fajna huśtaweczka. Ok. I teraz będziemy nadal wycinać o właśnie takie rzeczy. Więc naprawdę super. Mamy jeszcze nie mało rzeczy i niedużo. Ok, wytniemy sobie teraz taki komputerek. O, taki. Ja lubię takie wycinać takie troszeczkę mniejsze rzeczy. Na przykład ten komputerek jest bardzo fajny do wycinania. Jak chcecie zobaczyć, ile mam rzeczy właśnie z Toca Boca, to dajcie łapki w górę. Okej, na razie mamy tyle rzeczy. O. Okej. Tyle rzeczy mamy. I jeszcze do wycięcia zostało nam tyle rzeczy. Okej. Dobra. I taka jest piękna szczotka w kolorze miętowym. Naprawdę pięknie. W kolorze miętowym. Okej. Mięta to nie jest jakoś mój ulubiony kolor, ale ładnie wygląda. Tylko nie lubię miętowych lodów. Nie wiem czemu, ale wolę sorbetki chyba, takie mango. Okej, szczoteczka wycięta. Mega mi się ta szczotka, o, przybliżę. Mega mi się ta szczotka podoba. Zostało nam jeszcze tyle rzeczy. Ale to nic, bo na pewno wytniemy je w mig.
O, teraz wycinamy takie jajeczko. Taka torebeczka. Fajne. Więc wycinamy moimi nożyczkami. Dobra, rachu ciachu i będzie wycięte. Dobra. Rachu ciachu, rachu ciachu, rachu, rachu ciachu. No i taka już mamy torebeczkę taką wyciętą. Okej, kładziemy ją sobie tam. Jak możecie zauważyć, tam są takie rzeczy. I puszyny tam są w tle. Okej, zostały nam tylko tyle rzeczy, więc na pewno będzie to super. Wycinanko. Okej. Wycinamy, wycinamy. Wycinamy i wycinamy i wycinamy i wycinamy. Dobra, wycięte. Teraz takie rzeczy. Okej. Nadal wycinamy, wycinamy i wycinamy. Dobra. Chyba to mam chyba w Toca Boca. Nie wiem, nie pamiętam, czy które rzeczy mam, niektóre nie mam. A niektóre mam, a niektóre mam. No dobra, to teraz tyle nam zostało. I jeszcze takie i chyba będziemy kończyć na dzisiaj. Ok, więc pędzelek wycięty. Wycięty pędzelek. I będziemy wycinać chyba te eklerki. Aha, jeszcze tego nie wycięliśmy. To to wytniemy i te eklerki. Ok. I wycinamy te eklerki z chyba mleczkiem. Ok. Oj, coś nam tutaj się chyba źle wycięło, ale to nic. Ok, już wycięliśmy, więc to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak nie chcecie przegapić żadnego mojego filma, no to oglądajcie mnie codziennie. Pa!